Jesteśmy teraz u Mateusza na gospodarce.
Więc tak, na początek pług trzyskibowy, pięknie pomalowany,
Tylko trochę przysrany foliką.
żeby nie napadało na niego, nie?
A tam śruby brakuje. Dla miesza.
No, dobra. Następnie pół kultywator, może z, y, z bronami, brony akurat odczepione. To, tak patrzysz.
B -b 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 brony trzy trójki, znaczy się konne, spawane tutaj, prawda, prętem. I tak to Michał powinien też wykonać, a nie te jego badziewne rzeczy.
Tak. Następnie brony trójki, typowe. I pług od sąsiada.
<laughs>
Ma mało miejsca, dlatego postawił.
To jest jak nieprofesjonalnie pospawana jakaś śruba. Ale to jest dobrze, bo jest zabezpieczenie. U mnie tego nie ma. Też to muszę z drutu zmontować.
<laughs>
Kółeczko ma kulturalne. Piochem w środku.
No.
Ale odblask mu.
Tak.
I tym o takie, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Takie coś tutaj, nie?
Takie blachy, no.
Takie, takie blachy. A ten pług od Mateusza tego nie ma.
No.
Jak tutaj możemy zauważyć, pług Mateusza nie posiada takowych sprzętów bajeranckich. Ale kultywator naprawdę ładnie wygląda. To jest najlepsza rzecz, jaka tutaj widać. I te zapinadełka mi się podobają. Ze wleczuszką.
Tu jest jeszcze rurka, że się brony tak przypina.
Tu jest oto ona.
Brony trzeba będzie kiedyś przypiąć, ale to tam kiedy indziej.
Dobrze, widzimy się.
Za chwilę.
No, teraz Mateusz opowiada coś o tej małej kupce gnoju.
No, gnój jak gnój, od świń. Pewnie się zastanawiacie, dlaczego taki mały, gdyż yy, ten obo, ten oto tutaj gnój nie jest zrobiony na równym, tylko on jest w dół. Jest tu dziura dwa i pół metra i od tego się zaczęło. No, tak jakoś było.
Tyle w temacie.
Tyle w temacie.
Teraz opowiedz coś o swoich y, zwierzętach gospodarskich.
No, kury.
No ku...
Yy, jeszcze mam kaczki. Były kiedyś gołębie do góry. Ale były bardzo dobre. No, pyszne.
<laughs>
Pyszne.
Dobrze.
A
<laughs> Nie no, można.
no, yy, tutaj mamy siewnik. Trochę zastawiony.
Coś o... Coś o marce siewnika.
E, dokładnie marki nie powiem.
<laughs> Bo Mateusz się nie interesuje, tylko gra w farminga, a robi jego brat.
Odezwał się fachowiec.
Ja, ja fachowiec.
Pewnie jak siedmiu.
Zaraz zobaczymy.
Ty, bo chcesz to przewrócić?
Nie jest napisane nic. Tu może był jakiś napis, ale ale już nie ma.
Było malowane pięć lat temu.
Ma la, la, lamowane było. Tu masz A B C jak chcesz, tu masz od jeden do sześciu.
Bo tam się ustawią.
A tu masz zaczep i jakoś linka na kołowrotku czy coś takiego.
To się ustawi, jak gęsto chcesz siąść. Do tego to jest tablet.
Dobrze, już, już mi trzy razy tłumaczyłeś. Tu jest otóż to betoniarka.
No i taczka.
I się słyszą takie skorupki, bo to się kurom też tak daje, nie? Skorupki z jajek. Tyle w temacie, nie?
No.
Teraz zobaczymy kolejne rzeczy.
Więc tak, tutaj mamy przyczepę Autosan D siedemset trzydzieści dwa, ile się nie mylę.
A nie czterdzieści siedem?
Nie, czterdzieści siedem jest wyższa. Na wysokich kołach. Na balonówkach.
Tutaj, prawda, tak.
Yy, no.
Te laszki są genialne, ja wam tyle powiem.
Yy, ładowność w papierach trzy i pół tony.
Jak się do to łozi wlezie?
Tak.
<laughs> Tutaj dyszel tak do góry.
Bo bez sprężyny jest już. Też mam odblaski jak Bartek, no mam ładniejszy.
Kółkowe. A to jest zboże. Opowiedz o tym zbożu. Ile zbo... Powiedz mi, jakie to zboże?
Tu jest mieszanka jęczmień z pszenicą. Tyle.
To jest bardzo ciekawe. Tu są profesjonalne widły dwudziabągowe.
No do słomy, nie?
Tutaj są, prawda, śrutownik do zboża. Jaki to jest, bo tutaj nie widzę nic.
Yy,
Su... Sulęcin. Sulęcin. Yy, tutaj ciemno jest, więc średnio widać. Jest jeszcze, jeszcze, jeszcze zboże kulturalne. Wungel i na przyczepie drwo. Tam są drzwi jakieś.
no, to tyle w temacie, no.
I waga, silnik jakiś, to to jest.
No to to uruchomię, nie?
A, ty patrz, no.
No, to tyle w temacie.
No i to są opony Mateusza. To są opony Mateusza.
Jak będę ta przyczepa jeździła, jak się kościół budowało. Na Steblowie.
Ile lat to było?
Z dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć.
No właśnie.
To już trochę to ma.
Bo jesteśmy Lubliniec, dzielnica Steblów.
Tak, dobra, tyle w temacie. Także tutaj mamy oto Ursus C czterdzieści jedenaście. Kultowa czterdzieści.
Ale najpierw powiedzmy coś o tym. Czemu masz stolik z baku?
Bardzo stary, kurde, o.
Tylko powiedz teraz tak na poważnie o traktorze, tak?
Eee, ciągnik ten był y, kupiony, zepsuty. Y, silnik jest...
Z, wy... z wywalonym tłokiem na... To był tłok, tak?
Tak.
No tak do siup.
No, y, silnik był nowy. Komin profesjonalnie spawany.
Ale silnik, silnik z jakiego traktora?
Nie wiem, trzeba by po numerach popatrzeć.
Ale silnik z sześćdziesiątki, prawda?
Chyba. Nie, to jest chyba ze czterdziestki. Yy, przednia oś jest...
Ale mówię, jest sześćdziesiątki.
Nie wiem, przednia oś jest sześćdziesiątki. Dlatego lampy są tu. Yy, klapa, jak to powinno być.
Oczywiście.
I to, to mi się nie podoba w ogóle to.
Boże drogi. Tu oczywiście zaś leje olejem, trzeba naprawić.
I to jest profesjonalnie pospawany komin.
Tak. Profesjonalnie obite siedzenie.
No, ale naprawdę wygodne, nie?
Właziu.
To ta czterdziestka to mi się wydaje o wiele mniejsza w środku od y, trzydziestki, nie? Ale czy działają wycieraczki? Wycieraczki na pewno działają.
Działają, bo są do góry okna. No i no trzeba kluczyk do stacji.
No właśnie. No wiem, on tego nie wiedział, ja mu to pokazałem, że trzeba kluczyk do stacyjki włożyć, ale on tego nie wiedział.
Tak.
Są drzwi, klameczka super profesjonalna.
Y no, opony też zbutwiałe. Oczywiście nasz obciążnik.
Takowo jakowo ja i mam nowe opony, prawie nowe to on też ma takie.
No, oczywiście standardowo, po czym poznać czterdziestkę, obciążniki naszych śrub. Przejdźmy dalej.
Jest, ale to, to, ta, ta farba mi się bardzo podoba. Taka jest gładziuśka. A co w skrzynce?
No. No rzeczy ją nie otwieraj.
<laughs> Trzy flaszki!
Fajnie.
<laughs>
Oczywiście profesjonal.
To był żart, nie? Tak nie, żeby nie było, nie?
Siedzonko dla mnie oczywiście.
Bo Mateusz jeździć nie umie.
Nie, że nie jeździć nie umie, i jak się jedzie za...
<laughs>
Jedzie się na asfalt, to ktoś inny prowadzi, dorosły, nie? E, lampa robocza.
A tu jest fura.
No. I...
Zawartość jest dość znakomita, skrzynia i... I skrzynia, powiedzmy.
Dyszel.
Tu jest taki bardzo dobry dyszel, prawda?
E, tu jest e, kos, osa, tak się to nazywa fachowo.
Ja wiem, kosia, ko, ko, kosiarka listwowa osa.
Kosiarz.
Po sam wierch.
Tak, i... I rozsiewacz nie dotykę, bo jest dyszel skrzywiony.
I to jest dyszel y, nie od kosa, tylko dorabiany.
Tak, y, Michał ma w swoim y, y, ciapku takie opony. Ja mam lepszy bieżnik.
Odsuń się, bo świateł musi być lepszy. No i tutaj, a co to jest?
Skrzynka.
Y, chciałem nadmienić, iż też kiedyś miałem kosa. Miałem jeszcze rozrzutnik. I wiele innych rzeczy, byłem lepszym gospodarzem od Mateusza. Znaczy to było za czasów, kiedy ja jeszcze byłem taki mały, albo nawet mnie nie było.
Wyrwę. Oczywiście po, pokaż oczywiście profesjonalny titek.
Kiedyś.
Trochę urwany z jednej strony, bo nie wiem, co tam Tomek broją.
Tomek to jego starszy brat i jeszcze, jeszcze broi, jeszcze psuje, widzisz.
Tak.
Przechodzi na czworaka i niszczy.
No widzisz.
A to idzie paliwko pocieknięte. Coś nie, to krzy, krzywo low.
Swoje lata mu, za dwa lata. Za dwa lata będzie miał pięćdziesiąt lat.
No, te raczki to... Na pięćdziesiąt lat chyba te opony wymienisz, to kurde, ale było to.
No ta ze.
Się wdepnąłem.
Ta ze, no.
Więc tak, tu są tak te, też te, takie stare części, prawda?
Ta.
Yy, tutaj bak, prawda? Tam widzimy brony, które ja bym chętnie wziął, zrobił sobie brony piątki
<laughs>
yy, u siebie. Tylko to po suchym trzeba bronować, bo jak to za mocno tak ciężar jest, to trzydziestka może tego nie wytrzymać.
No. I się już tam kopię. Tutaj lejek tam, prawda? I różne takie sprzęty, co nie? Co, codziennego użytku, prawda? Tutaj się coś zepsuje, to się coś naprawia, to są takie sprzęty do, do naprawy, tak? Dobrze, więc y, chwilowo cześć.
Uwaga!
A ta dziura w tym tutaj Krzysiu! Chodź no tu! <laughs>
Odsuń się! Odsuń się! Takie hamulce! Nagrywasz cały czas?
Korek nie wyleciał!
Nie, nie wyleci.
Szybciej mi się bateria kończy!